Takie wyniki miałeś, a teraz
I tutaj
biały punkt starszy.
Widzisz, tu gdzieś gra?
Może, bo tak, bo może się odbić od kamienia może.
Nie.
Panie profesorze, przy okazji, gdyby jest mieszkańcem Górczyna? Od nas.
To dorada
Dziękuję, tak jest. Bardzo zapraszam serdecznie. Brawa dla pana profesora. Dziękuję bardzo, panie profesorze. Tak jest, Jarówna? Nie, dobra. A może jeszcze ktoś z mieszkańców Górczyna chce tu przyjść, tak? A? Jest taki, który na przykład dłużej mieszka jak pan profesor. Bo pan profesor przyjechał do Poznania z Biskupizny. Biskupizna, tak jak pan profesor powiedział, okolice Krobi, to jest, ja mówię, że to jest jedne takie zagłębie z tradycjami ludowymi wielkopolskimi. Drugie to Szamotuły i okolice. Stamtąd Mój świętej pamięci ojciec pochodził z Gałowa. Trzecie, można powiedzieć, że to jest Bukowiec Górny, to jest koło Śmigla. Prawie kiedyś to były prawie że graniczne tereny przed wojną. To takie trzecie Zagłębie Wielkopolskie. Także jeżeli mamy tutaj jakiegoś długoletniego mieszkańca Górczyna, to bardzo prosimy, także może być mieszkanka. Jak jest jakaś mieszkanka Górczyna, proszę bardzo. Serdecznie zapraszamy, mili Państwo.
Jest, dobra, do góry. Ciągnąć. Wyżej, wyżej. Dobra, brawo.
Panie miłosierny, Czego nie spodziewała się
Udało nam się. Połóż i chodź tutaj.
Czyż Panna, nasza Boga, wolnej woli wieczności aż na śmierć na krzyżu?
No weź. Kółeczka.
Panna to ukochana z Chrysta niesie, miłością wieczną, który przywiózł się na czarno.
Czym się rzuca? No chodź tu.
Już zapada zmrok, już pada się deszcz.
No daj.
O, jak zimno tam na poddaszach, w buderach, w ciasnych mieszkaniach, a w duchu głód. Dzieci płaczą nad nimi sen. A ja myśląc o nich nie mogę spać.
Są pięknie zawsze poubierane, ale Państwo pozwolą, że ze względu na aurę pogodową no, nie zupełnie będą w całej klasie okazałości pokazane. Państwo zobaczą dwie grupy tancereczki, dwa króciutkie układy. Nawiązując jeszcze do tego, co było zapowiedziane, konkurs Małolata, organizowany pierwszy taki konkurs wokalny dla dzieci w wieku od 3 do 5 lat. I uwaga, nagroda główna, auto. Któreś dziecko z tego konkursu wyjedzie autem na akumulator. Tak więc kto się mieści w przedziale wiekowym od 3 do 5 lat, potrafi pięknie śpiewać. Proszę bardzo skontaktować się z Klubem Raszyn albo z panią Beatą Adamską. A teraz już, uwaga, gorące brawa i tancereczka!
Właśnie taką muzykę Państwo usłyszą w ich wykonaniu. Kto zna, to zachęcam, żeby dołączyć do śpiewania. A może ktoś dysponuje czasem w czwartki o godzinie 15:15. Zapraszam do klubu Raszyn na nasze śpiewanki, gdzie pan Czesław i jego gitara i oczywiście znakomita atmosfera i mnóstwo muzyki takiej biesiadnej. Proszę Państwa, jestem pełen podziwu dla tego zespołu. Też Państwo pozwolą, że troszeczkę przyodziani w dodatkowe tutaj chociażby kurteczki. No cóż, zdrowie jest najważniejsze. A proszę Państwa, dla Państwa przynajmniej trzy utwory. Pierwszy utwór, Gdzie maj, gdzie maj? No właśnie, gdzie jest ten piękny maj? Mam nadzieję, że po tej piosence przestanie już kropić. Tak więc pierwsza propozycja, Gdzie maj, gdzie maj? Drugi utwór to Zaczarowana łódź. W dalszej kolejności Daleka droga. Tak więc przynajmniej te trzy utwory dla Państwa wykona zespół Impresja, który od samego początku, czyli od trzech sezonów prowadzi pan Czesław Najdora. Na te spotkania przychodzi ponad 20 osób, ale jeżeli chodzi o występy, to w znacznie kameralnym bardziej składzie. Niemniej jednak atmosfera w klubie Seniora Raszyn jest tak sympatyczna, że Zachęcam do tego, aby w te czwartki, kto dysponuje oczywiście czasem, lubi śpiewać, lubi dobre towarzystwo, to do nas dołączył. Gdzie maj, gdzie maj, zaczarowana łódź i daleka droga.
Wróć, kochana ty, lecz wróci maj, zakwitną łzy. Wróć, a wróć, kochana ty. Jam cię kochał tak namiętnie, ten czarowny uśmiech twój, czemu schylasz główkę smętnie? Czemu chcesz porzucić mnie? Pozostań tu, mój życia raj, pozostań tu i buzi daj. Pozostań tu, mój życia raj, pozostań tu i buzi daj. A gdy umrę, przyjdź na mój grób, uklęknij i paciorek złóż. Przypomnij, że tu leży ten, co w życiu miał czarowny sen. Przypomnij, że tu leży ten, co w życiu miał czarowny sen. Te sny, czarowne sny. Dzisiaj zabiorę cię, kochana, dziś razem popłyniemy w rejs. Już nasza łódź zacumowana, tam w porcie czeka, pośpiesz się. Dzisiaj nas
Fale ukołyszą, gdy na pokładzie ty i ja będziemy się upajać ciszą, a włosy twoje będzie czesał morski wiatr. Popłynie fal, ta łódź zaczarowana, tam, gdzie nie był jeszcze nikt. Dziś dla ciebie, ukochana, serce mocniej bije mi. Zabiorę ciebie chętnie znane, więc razem ze mną fale go, jak delikatną morską pianę, ustami musnę twoją dłoń. Popłynie ta łódź zaczarowana. Daleki ląd, do mej dziewczyny, daleko stąd. Posłuchaj nocą, jak wicher dnie, żagle łopoczą i serce me. Posłuchaj nocą, jak wicher dnie, żagle łopoczą i serce me. Lecą stara me, lecą liście drzew, u was pewnie jesień już nastała. Wiosną wrócę znów, tylko powiedz mi, czy mnie będziesz jeszcze pamiętała? Wiosną wrócę znów, tylko powiedz mi, czy mnie będziesz jeszcze pamiętała? Daleka droga, daleki ląd, do mej dziewczyny daleko stąd. Posłuchaj nocą, jak wicher dnie, żagle łopoczą i serce me.